Ty, co tu się dzieje? A bo autobus stoi, okej. Która jest godzina, bo jak sami dobrze wiecie, tutaj od godziny... Od której godziny? Od... O nie, ja kupiłem jedzenie i one mi się zniszczy w tym aucie! Ja nie... Ale... A nie, no no otwórz to! Jak mnie ta gra irytuje, to jest niemożliwe, nie? Weno się napij. Dobra, napijemy się. Bo oczywiście pragnienie poszło w górę, no i co? Idziemy teraz na imprezę, nie? Z tatuażami. Bo tu jest taka impreza, zobaczcie, ogłoszenia policyjne, coś tam, coś tam. W czwartki o godzinie 16, letni teatr, wstęp wolny, podjechać tam autem? Nie no, pójdziemy pieszo, nie? Stanęliśmy sobie pod dystrybutorem. Jakby ktoś chciał przyjechać, to nie zatankuje, ale idziemy teraz... Jest tu coś? Halo? Ty no... Nie. Jest czy nie ma? Od godziny 16, a może to już za późno? Ty no, nie ma nikogo. No co jest grane? Dlaczego tutaj nic nie ma? No przecież to jest letni teatr chyba, nie? Czy nie? No ale badziew, to jest letni teatr, czy to nie jest letni teatr? Powiedz mi. Jest tu coś, czy nie? No nie ma niczego. Może już za późno, może to trwa tylko godzinkę, nie wiem. W każdym bądź razie będziemy musieli sobie tam we wtorek, ewentualnie w przyszły czwartek podjechać. Znowu na godzinę 16. Dawaj, ja się muszę napić. Sąsiedzie, czy mogę użyć twojej wody, żeby się napić? Bo napiłem się piwska, ale tak trochę bez sensu było, nie? Dobra, mogę biec i sikać. Mogę biec i sikać, no i wszystko. Brud mi trochę leci do góry, bo się obsikałem troszeczkę, ale na spokojnie, nie? Lecimy i sikamy. Normalnie, wszyscy mnie widzą, jak siusiam. Fajnie. Mogę komuś w ogóle nasikać na dom? Bo ja bym chciał tak... Patrz, o. Ta gra jest głupia, to jest niemożliwe, nie? Zmęczenie mi idzie do góry, ale to spoko. To co, jedziemy do domu, jedziemy do naszej Nie no, nasza babcia chyba nie będzie na dworze. Ona już będzie chyba spała. A ja muszę wracać do domu, bo przecież ja mam te rzeczy. Ja je muszę schować do lodówki. Dobra, to co, jedziemy? Która jest godzina? Ja muszę zobaczyć u Tejmo, która jest godzina. W ogóle te... Piwsko mi wyleciało. Patrz, no jeszcze jest otwarte. No siema! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 18. A nawet i później. 18:30 już jest. Teatr letni. Mleka w ogóle nie ma. Teatr letni. To musi być ten teatr letni, czy to nie jest ten teatr letni? Czy o co tutaj chodzi to? No to jest to. No ja, no widzę ten napis, no. Zaraz zamykam sklep, więc ruszę się z tymi zakupami. Ja już dawno wyszedłem. Wstęp wolny, letni teatr w Pererialwi. Widzisz, czwartek o godzinie 16, wtorek o godzinie 16. Aha, bo to może będzie trwało tak z godzinka albo coś takiego, nie? Ktoś jedzie, ktoś jedzie. Ktoś jedzie chyba, dobra. Sadzimy te piwsko tu. Ta gra mnie tak irytuje. Ona specjalnie jest taka denerwująca. Tu specjalnie bugi zostawili, żeby ludzi denerwować. Dobra, zapnij najpierw pasy. Ja w ogóle... Czekaj, tryb kierowcy. O, tryb kierowcy. Zapinamy pasy. I co, odpalamy to badziewie. Gdzie to jest? Tu? Jedziesz, baby!
Nie odpali. Dobra, odpalił, to musi być diesel, czy to nie jest diesel? Nie no, jest diesel, jak nie jest diesel? Dobra, wracamy. Nie wiem, który... Muszę sobie mapę zobaczyć, poczekajcie. Dobra, czekaj, gdzie ja jestem? Ja jestem tutaj. Tu wyjeżdżamy stąd i w lewo, cały czas prosto. Tu jest w ogóle jakieś lotnisko. Cały czas prosto, później w lewo i zaś w lewo na Ryki Ponchia i gdzieś tutaj mieszka moja babcia, w tym miejscu. Mamy full zatankowane, także możemy jechać, jesteśmy brudni, mamy tatuaże, więc babcia nas pewnie wygoni. Nie wiemy w sumie, czy będzie jeszcze o godzinie 19 na... Nie no, 20 już raczej będzie. Ale to dobrze, bo możemy się w sumie iść przespać. Jedzie coś? Nic nie jedzie, dobra, jademy. Ja tutaj w ogóle wolę sobie pomału jechać, żeby sceny nie było. Ile tu jest? 100 na godzinę, dobra, ile jedziemy? 60. 80. 8. Ja nie chcę dostać <laughs> mandatu, nie? Naprawdę nie chcę dostać mandatu. Ty, chyba że przyjedziemy dzisiaj po tego gościa, który w nocy dzwoni, bo mamy w sumie dosyć spoko zmęczenie. Aha, tutaj mnie chwycili, ja jechałem... Ja nie wiem, ile ja jechałem, no przecież miałem 100 na godzinę chyba, z tego co pamiętam. Zaświećmy światła, żeby sceny nie było, że zaś będzie, że... A, już jest po zmierzchu, dostanie pan mandat, że już po zmierzchu, to tamto... Ej, mam szybę. Ej, mam szybę! Wow, ty szyba mi się odbugowała. Ale spoko. Ty serio mam szybę, nie? Czy mi się wydaje? No ja mam szybę, bo ona się tak jakby regeneruje w tym aucie, ale fajnie, dobra. Gdzie my jesteśmy? Ryki Ponchia. Ja tu miałem chyba zjechać, nie? Do Riki Ponchia. Do Riki Ponchia? Riki Ponchia, ja, Riki Ponchia. Kręcamy tu. Babci na bank nie będzie. Nie wiem, od której do której ona siedzi. Babcie siedzą z rana na ganku. One już pewnie poszły spać. Dlatego jak tutaj nie mieliśmy szyby i jechałem, to mi nic nie zabiło. Żadna osa mi do oka nie wleciała, no chyba że ściemniacie mi tutaj znowu. Ale żadna mi... O, Lopę, jedziemy do Lopę tutaj. Żadna mi tam mucha nie wleci... Stary, co tu jest? Jakieś kopalnie odkrywkowe? A, i tutaj gdzieś jesteśmy przy tym. Przy tym miejscu, w którym możemy kupować truskawki. Nie wiem. Ja nie wiem, gdzie są te truskawki, nie mam pojęcia. A, tu były, dobra, tutaj truskawki były. Może jutro sobie też na truskawki podjedziemy, co? Jak wstaniemy. Tylko dla mnie najważniejsza teraz jest babcia. Babciu! W ogóle wbijajcie koniecznie na kanał z motovlogami. Już nagrałem kolejnego motovloga. Mam wszystko poukładane fajnie, pięknie. Być może nawet zaraz tutaj jak skończę My Summer Car, to idę montować. Także zapraszam bardzo serdecznie. Bardzo dużo osób wbiło. Piszcie komentarze, obserwujcie, będzie spoko, fajnie. Dobra, gdzie ta nasza babcia mieszka? Tu? Tu jest jakiś domek.
Nie, ona... Nie, tu jest jakiś skład drewna. Dobra, jedziemy dalej. Kiedy zrobię Satsumę? Pytaliście się mnie też na komentarzach. W komentarzach. Nie mam pojęcia. Ja się boję po prostu, że ja coś źle zrobiłem w tym aucie. Mamy rozrząd dobrze. Pasek jest wyregulowany. Jest zrobione... Elektryka jest git. No tylko on mi gaśnie. Aha, i jak strzela z tyłka, to oznacza, że chyba zawory coś tam jest źle zrobione, mi pisaliście. No ale mimo wszystko jest chyba git. No, jeżeli chłop zadzwoni po raz kolejny, o to... Co tu jest w ogóle? Jakiś tor? Ty, tu jakiś tor chyba jest, zobacz. I woda tam jest? Wydaje mi się, że w tej gierce jest bardzo dużo takich pustych lokalizacji, nie? No, o co tutaj w tym chodzi? Czy ja mogę tutaj moim Satsumą przyjechać i sobie pojeździć? Gdzie ja w ogóle jestem? Czekaj, ja muszę mapę zobaczyć. Ja nie wiem, gdzie ja pojechałem. Czekaj, tu gdzieś pojechałem. Aha, i tutaj są te jeziora. Ty, rzeczywiście, czyli ja teraz jestem tu. Tu jest w ogóle lotnisko najprawdopodobniej. Tu jest parę Ricky Ponchia, tutaj... Tu, chyba jesteśmy teraz tu. Tu gdzieś. Więc jak pojedziemy se tu, za torami, będzie najprawdopodobniej dom naszej babci. A czy policja może tutaj gdzieś stać? W tych polach tutaj gdzieś, bo tu jest teoretycznie 60 na godzinę możemy jechać. No ale czy policja tutaj gdzieś będzie stała? Nie wiem. Widzicie, tutaj są jakieś bagna. Ja nie wiem, czy tu są jakieś bagna. Nie mam pojęcia. W ogóle za niedługo jest sobota! I muszę... O, jest, jest! Jest przejście, nie? Tory. Za niedługo jest sobota i my musimy pojechać. Wiecie, gdzie musimy pojechać? Na tańce. Musimy sobie zdobyć ten zegarek w końcu musimy zdobyć. Pociąg jedzie? Chyba nie jedzie. Dobra, jest git. Nie pojechał. On chyba zawsze trąbi, jak jedzie. O, tu chyba mieszka nasza babcia, zobaczcie. Tu gdzieś za torami. Tu? Tu chyba mieszka nasza babulka, co? Czy nie? Czekaj, zapłon. Nie wycieraczki! Ręczny. Odepnij się. Dobra, i wyłazimy. Wyłaź. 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 Ona już na bank śpi, no przecież babcia o tej porze śpią. Tu jest, widzisz? Keseli. No, no, Keseli. Ja, tu jest, zobacz. Babciu! Musimy jakieś ryby przywieźć. Jak się te ryby przywozi, to nie mam żadnego pojęcia. Ona zawsze tutaj podobno na ganku siedzi. Dobra, czyli co? Czyli musimy jechać do domu, musimy się iść przespać i musimy się umyć przede wszystkim, bo śmierdzimy strasznie, tak do babci przyjść to bez sensu. Zresztą tak czy siak mamy tatuaże, to ona nas już nienawidzi. Zamykaj ten badziew. Dobra, jest git. I co teraz? Odpalamy zapłon. Tu wciskamy gaz. Dobra, jest ok. Ręczny spuszczamy. Wycieraczki załączyłem chyba. Nie, coś... Co się teraz stało? Czy ja otworzyłem boczne drzwi? Kurde, te drzwi w tej grze to jest katastrofa. Dobra, jest git. Tryb kierowcy. Zapinamy się. Cyk. Jadem. Mogę już jechać? Ja mogę jechać. Dobra, jademy. Oj, patrz tego, pa! No co? Jaki on jest głupi ten mój kuzyn, to jest niemożliwe. O, i tu już w lewo, i tu już ja mieszkam, patrz. Co tu jest w ogóle napisane? Keseli Beratie.
Czy to oznacza, że to jest moja droga, bo ja się nazywam Kesseli? Stary, ale czemu my tak daleko mieszkamy? Ja tego nie potrafię zrozumieć. Po co? Po co tu jest w ogóle taka droga? Tak daleko. Jedziemy i jedziemy. No, po tej mapie się w ogóle cały czas tylko jeździ, nic więcej, nie? To jest symulator jazdy autem. Dobra, zobaczymy od razu, czy przypadkiem nie ma jakichś tutaj mandatów do zapłacenia. No się odepnij i wyłaź szybko, wyjdź szybko! Kurde, ta gra, nie? Wyłaź, dobra. I tu, ostry, otwórz skrzynkę, nic nie ma. Ja bym sobie chciał kupić ten komputer. Ja muszę uzbierać na ten komputer. Zamykaj te badziewie, dobra. Jademy. Tu już bez pasów możemy jechać, bo policji nie będzie. Chyba że zaś po mnie przyjechali, żebym do więzienia poszedł, nie? Dobra, tutaj sobie fajnie wycofamy. Szkoda, że te lusterki nie działają. Lusterka, lusterki, lusterka. Sorry, ale trochę chory jestem. Bolara coś zaczęła kaszleć, ty i katastrofa ci powiem, nie? Ja też już. <laughs> I kichańko i wszystko. Dobra, wyłazimy stąd. Musimy się przygotować. Zamknij te drzwi. Musimy się przygotować. Węgiel drzewny sobie weźmiemy. Dobra, tutaj ten kulant. Nie wiem, czemu dwa kupiłem. I piwsko. A co to jest? A kupon. A no to kupon sobie też weźmiemy. I piwsko. Dobra, mamy wszystko git. No zamknij to. Musimy się spieszyć, ponieważ za chwileczkę może być scena. Kanister diesel. Jest tu coś? Nic nie ma. Ja to miałem wziąć ze sobą, żeby się zatankować, ale już w sumie nie musimy. Ja to wsadzę do środka, niech będzie. Takie posegregowane, wszystko fajnie, pięknie porobione. A tu co jest? Kanister benzyny, widzisz? A, jeszcze to auto mam niezrobione, <laughs> ja nie mogę, ty. Okej. Ale silnik wszystko jest, nie? No dobra, no kiedyś tutaj zrobimy tą Satsumę, ja wam nie obiecuję, no. Obiecuję, że zrobimy, będzie wszystko C, będzie wszystko git. Dobra, węgiel drzewny musimy przenieść, te kulanty tu wsadzić. Ja w ogóle tutaj mam takiego save'a, że widzisz, tu jeszcze elektryka jest do zrobienia. Z tego co pamiętam. No, tu będzie elektryka do zrobienia, bo ja później zrobiłem save cyryk, jak to się mówi u nas w Japonii. Płyn chłodniczy mamy, fajnie, pięknie. Dobra, i teraz siatki zakupowe, nie? Dobra. Zamknij to. Zamknij to! Ty, ta gra, nie? No przecież ona działa jak chce. Tu szybko musimy wprowadzać rzeczy, żeby za chwilę nam osy nie wleciały. Piwsko przywiozłem. <laughs> Cała skrzynka, no idź! Jak mnie ta gra irytuje. Co wy widzicie w tej gierce, nie? Co ja w ogóle widzę w tej gierce? Dobra, tu szybko. I ten kupon jeszcze, dawaj mi ten kupon. Nawet nie wiem, co tutaj zakreśliłem. No jedź! Dobra, zamykamy drzwi. Kupon sobie, wiecie, zostawimy tutaj. O. Cyk. A tutaj mamy reklamówka z zakupami. Ja tutaj pełno rzeczy kupiłem, nie? Pa. Co to jest? Mięso? Co to jest? Kawa? Mleko? Co ja kupiłem? Ty co? Soczek! Ja nie mogę. Ile tu jest sprzątania? Ile tu... Ja nie mogę. Ile ja... Po co ja tyle rzeczy kupiłem? Dobra, jest git. Jest fajnie. Zaświecę sobie światło, bo za chwilę tutaj będzie tak ciemno, że nic nie będę widział. A ja muszę tutaj wszystko te robić, nie? Sok. Do lodówy z nim, normalnie. Mleko. Do lodówy z nim, normalnie. Kawa do spiżarni. Sok. Do lodówy z nim, normalnie.
Co tu jest? Cukier do spiżarni. Kiełbasy do lodówki normalnie. Musiałbym sobie w końcu grilla zrobić. <laughs> To też chyba ogarniemy. Grill. Mleko. Tyle tego mleka, tyle tego wszystkiego, ja nie mogę, ej. Tu jest w ogóle napisane mleko wiejskie, patrzcie. Ale spoko. Papierosy, czekaj, jak się je zabiera? E, F, nie działa. Może dlatego, że jeszcze mam fajki, dlatego. Dobra, tu sobie zostawimy fajki. Pizza. Pizza się zbugowała troszeczkę. Tutaj mamy jakieś pudełko z żarówkami. Co to jest? Pudełko z bateriami. Dobra, to sobie też później weźmiemy. Makaron. Dobra, makaron tu wsadzimy. Jak ja mam... Dobra, jest git. I kolejny makaron, no i wszystko. Możemy sobie zjeść makaron, dobra, dawaj. F. Zimny makaron zjedliśmy, wszystko fajnie, pięknie. C. I patrzcie, ile ja tu w ogóle rzeczy mam. Cukry, drożdże, kawy. Po co mi tyle tego wszystkiego? Ja z tego mogę chyba zrobić pewnie wódkę, co? Bo ja też kojarzę z Finish Land Simulator, czy co myśmy to tam grali. Dobra, a co tu? Wow! Ty, ja tu mam takie fajne, patrz! Taki schowek tu mam. Ale to jest spoko. Dobra. Zmęczenie mam prawie na maksa, ale wiecie co? Mi się wydaje, że w ogóle za chwilę gościu zadzwoni. To my się idziemy umyć, nie? Pójdziemy się fajnie, pięknie umyć. Przygotujemy się na telefon, bo ja mam nadzieję, że on zadzwoni. Dobra, umyliśmy się, fajnie, pięknie, nie musimy zajarać, jest okej. I co mam teraz zrobić? Czekać na telefon? Albo czekać, która jest w ogóle godzina? 9, 10, patrz, już jest 10 po 10. To ja może zrobię tak. W sumie nie wiem, co mam zrobić. Może zapiszę gierkę. Jak wejdę do tej gry, czas się przesunie o 2 godziny, to być może za chwileczkę gościu do mnie zadzwoni, że mam go podwieźć. No i co jestem, ale telefon nie dzwoni. Ale badziew. Która jest godzina? Jest bardzo późno. Patrz, jest godzina... Może on dzwoni po drugiej, nie? Może on dzwoni po drugiej. Wiesz, dlaczego on dzwoni po drugiej? Bo o drugiej się kończy ten. Czy ja mogę tutaj gdzieś zadzwonić w ogóle? Nie da się. Jakie my jeszcze zadania mamy? Zawieź babci ryby. I tutaj coś jeszcze mamy. Zbierz wszystkie bele siana na gospodarstwo. Jak ja jechałem tędy, to ja tutaj widziałem te bele. Ale być może jak pojedziemy tu, to tutaj też jakieś bele będą, on mnie na przykład wskaże, nie? Musisz to tam, siam, owam zrobić. Czekam, aż typek zadzwoni, żeby mu zawieźć przyczepkę pełną drewna, a ja co? No co, zapisać to jeszcze raz? No ja, bo się przesunie o 2 godziny czas i najprawdopodobniej zacznie telefon dzwonić. Widzisz, jest północ. 10 po 10, 12. To ja idę normalnie jeszcze raz, zapisujemy sobie gierkę i być może jak teraz czytam, to gościu zadzwoni, że mam po niego przyjechać. No i co? On dzwoni czy nie dzwoni? Ej, zbugowałem się. Która jest godzina? Już pewnie będzie druga. Patrz. Nie, no ja, no druga jest, patrz, pierwsza druga. To on chyba za chwilę zadzwoni, tak mi się wydaje, nie? Czy nie? Halo, proszę pana. Ja bym bardzo chciał, żeby on zadzwonił. Nie wiem czemu, ale bardzo bym chciał. Chyba że ja sobie telefon telefon. Telewizję pooglądam? Nic tu leci, nie leci, nie? Pilot. Jak ja nie mogę na to patrzeć, mi się normalnie coś robi, jak ja to oglądam, ty. Weź to wyłącz. Chłopie, dzwoń do mnie. Bo ja mam teraz ochotę po ciebie przyjechać.
Albo jechać do tego miasta? Jechać do tego miasta, czy nie? Nie no, to będzie bez sensu chyba, co? Dobra, bo on nie dzwoni. Ja jestem, moi drodzy, dzisiaj przygotowany na to, żeby go odwieźć, tego pijaka, a tu lipa. Dobra, idziemy spać, bo przejdziemy się do babci w sumie. I zobaczymy, co babcia nam powie, bo jeszcze tej babci nie poznaliśmy. Nie wiem, skąd zebrać sobie ryby. Nie mam pojęcia. Pragnienie, mega pragnienie. Dobra, brud spoko. Nie musimy się chyba myć. Dobra, jest git. Która jest w ogóle godzina? Pewnie 10. 12! Dobra, pijemy i jedziemy do babci. Babciu, jadę do ciebie. W ogóle mi pisaliście też, że wujaszek opowie nam mi jakąś historię. Że coś tam, coś tam. Jestem już chyba 20 dni w tej gierce, bo byłem, no ponad 20 dni, bo byłem 20 dni w więzieniu. No i co? I nic mi nie gada, że mogę sobie to auto zachować, bo coś tam, coś tam. Jakąś historię mi podobno opowie, tak mi pisaliście. A od czego mi w ogóle rośnie stres? Bo wiem, że w Mon Bazou jak się uderzę w coś samochodem, no to wtedy lęk mi leci do góry. Ale tutaj dlaczego jest stres? Bo późno chodzę spać? Bo za szybko jadę po takich ulicach, czy od czego jest ten stres? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Ja mam cały czas stracha, że pociąg pojedzie. Ale on zawsze chyba trąbi. Kto tutaj cały czas kosi trawę? Ja bym chciał zobaczyć tego gościa, co kosi trawę. Bo to jest taki letni odgłos. Jak ktoś kosi trawę, nie? I strasznie chciałbym go poznać. Ale nie mam pojęcia, gdzie on w ogóle jest. Dla mnie najważniejsza jest teraz babcia. Może to babcia kosi trawę? Ja nie wiem, nie? A, tutaj patrz, tutaj też są te bele siana. Ale to chyba nie tutaj mamy zbierać, tylko tam u niego na... O, jedzie, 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 patrz go, nie? Patrz, patrz, jedzie szatan! Miota nim jak szatan, pa! Co za typ. Dobra, jesteśmy u naszej babci. Miejmy nadzieję, że ona jest na ganku. Babciu! Babciu! Jestem. Zapłon wyłącz, dobra. Ręczny. Pas. Ja chcę zobaczyć tego... On tutaj gdzieś w pobliżu jest. Gdzie on kosi tą trawę? Ja nie wiem. Babciu! Jest babcia! Dzień dobry, może napijesz się kawusi! Jest i babcia! Ja mam tatuaże, pisaliście mi, że będzie lipa, jak ja mam tatuaże, nie? Dzień dobry, babciu! Witam. Dzień dobry, babciu. Witam. I czemu ona nic więcej nie gada?
Semmoista tuli mieleen, että kun tuossa meni se sun serkku sillä kyytiin.
Ostrzegam cię, nigdy nie wsiadaj do zielonego auta swojego kuzyna. Ta sama rodzina z tym samym nałogiem, okej? Ale kawusie bym chciał.
Aina, no meidän ja sen
Ale chcę kawusie! Kawusie chcę. Co ona robi? Czemu ona pije tackę, a nie kawę?
minähän yhtenä päivänä tuota postia ja eiköhän minä eilen jahti, vaikka ilo sinä sillä moi, kun ohiva.
Kiedyś o mało mnie nie potrącił, kiedy wyjmowałem listy. Nie jeździ z nim. Czyli to jest nasz kuzyn, okej. Tak jak pisaliście.
Aivan kännissä oli.
Okej. To dalej? Kiedyś o mało mnie nie potrącił, no dobra. Aha, i teraz... A bo ona se na tą tackę leje i z tej tacki pije. Ty co, ona jest nienormalna? Podziwiam Tejma za jego motywację do prowadzenia sklepów w czasach supermarketów.
Mitenköhän se Teemokin jaksaa tätä kauppaa pitää auki?
Ludzie już nie robią zakupów w małych sklepikach.
No jak to nie?
Kyllä se on nykyään, kun tulee nuo megamarketit ja käymään lähikaupassa käydä.
Daj mi kawusie! Ona mi nie chce dać kawusi. Ona mi nie chce dać kawusi. Patrz, ona leje na tą tackę i z tej tacki pije. Ludzie starzeją się i mają problemy z chodzeniem.
Vanhenoja. Ei sitä laskea niin huonosti, ei sitä vitti mennä.
Nie wychodzą z domów, jestem ciekaw, czy restauracja przynosi wystarczający dochód Tejmowi. A bo on też tam niby restaurację ma.
Ilo sitä sitten aina sitä auki sitten sitä kauppaa.
No to jest bardziej bar niżeli restauracja. Dawaj dalej!
Siitä sitten tienaapi paremmin.
Patrz, i ona teraz patrz, patrz co ona robi, nie? Leje na tackę i z tacki pije. Może oni tak piją w Finlandii, ja nie wiem.
No mitenkä, onko sulla ollut niitä töitä?
Masz pracę? Nie mamy tutaj zbytnio dużo prac. Dobrze, że opiekujesz się domem, kiedy nie ma rodziców.
Joo, työllistäjiä.
Ja jej nawet nie pokazuję okej, bo ja może na razie chowam te ręce, nie?
Pitää itse katsoa, mitä sitä tekee.
Żeby sceny nie było. Co ona mi jeszcze powie ciekawego?
Hyvähän lähtenyt lomalle, niin voi sitten olla siinä talon miehenä.
Garocho! Słuchajcie w ogóle, jak ona pije tej kawusi. Jak on robi... Pa.
Ei no oltais varmaankaan liikennee töitä, kun eihän siitä ollut kuullut, missä lien menee sekin ukko.
Twój wujek chyba coś dla ciebie ma. Ciekawe, gdzie się teraz spodziewa. Kiedy pije, znika na jakiś dłuższy okres czasu. Jedzie pociąg. No ma dla mnie ten samochód, ja wiem.
Kutsina ja ukko on matkustajana. Siinä mennään vaikka maailman ääriin, kun aina rahat loppuu.
I tam pieniędzy mi trochę zostawił. Może jej okejko pokażę, czy nie? To nam jeszcze ciekawego powie. A teraz słuchaj mnie uważnie.
Sanoo, että älä sitten mie pelaa korttia sinne vastarannalle.
Nie graj w karty w tej małej budce niedaleko jeziora. Opowiem ci pewną historię sprzed kilkunastu lat.
No kuule, minä olen kuullut tämän jutun ja se on aivan varmasti tosi.
W karty tutaj można grać? W jakiejś małej budce niedaleko jeziora. Gdzie? No tu jest wszędzie jezioro, to gdzie może być ta budka?
Ennen kuin sinä synnytkään, niin se ukko siellä pelasi isänsä kanssa korttia.
Dawno temu to coś i jego ojciec grali w karty. Jego ojciec wygrał, a to coś wściekło się tak bardzo, że przeklęło swojego ojca.
Sitten se isä voitti sen ja se niin paljon suuttui, se isä meni nukkumaan.
Później jego ojciec zginął w pożarze. Aha, to coś i jego ojciec. Jego ojciec wygrał, a to coś wściekło się za bardzo, że przeklęło swojego ojca.
Ja se koko talo palo.
Później jego ojciec zginął w pożarze.
Niin paljon se kirosi, että se.
No dobra. Fajna historia. Naprawdę, mega ciekawa historia.
No minä tiedän, että se ei ole ihminen.
A to coś nie jest nawet człowiekiem. Ma pazury jak świnia, nigdy nie idź tam grać w karty.
Sillä asia on torkatti.
Gdzie to jest?
Minä sen sanon.
Ja chcę tam się przejść i pograć w karty z jakimś typiarzem. I tak pójdę.
Minä tiedän, että minä olen sanonut.
I tak pójdę.
Isä, no siinä on sulle vähän rahaa, ota kun sinä kuitenkin sitä tarvit.
Też mi powie. Masz tu trochę pieniążka, wiem, że potrzebujesz! Czy ile ona... 8. I teraz pewnie zauważyła tatuaże, co? 8 mi dała. 8 marek. No i co? Już? Ona tutaj czeka na te ryby chyba, nie? Mogę jej pokazać okejkę, patrz. Nie chcę na nią nasikać, ale na pewno coś się stanie, jak się na nią nasika. Mogę jeszcze raz na nią wejść, czy coś takiego? <laughs> Uwielbiam tą babcię, naprawdę. Ona cały czas pije tą kawusię, ty. Ale ona nic mi nie powiedziała o tych tatuażach. Patrz, babciu, mam tatuaże, widzisz? Babciu, mam tatuaże. Babciu, mam tatuaże. No nic mi nie mówi. Okej? Jest okej? Dobra. No to git. To co, mogę już iść, ja? Mogę się tu napić, a nie potrzebujesz jakiejś pracy? Narąbać ci drewienka czy coś takiego? Chyba nie. Ja się napiję troszeczkę. Pójdziemy się wysiusiać. Jestem zestresowany po rozmowie z babcią, więc idziemy podać kwiatuszki. I przy okazji sobie zajaramy chyba, co? Ciekawe, co się stanie, jak ja będę przy niej palił. Dobra, tu jeszcze mi kilka kropelek leci, no nie za bardzo chcę do niej iść, żeby ona nie widziała, że mi takie kropelki jeszcze lecą. Dobra, jest git. Co, mogę przy niej jarać? Siema. Powie mi coś czy nie? No nic mi już nie mówi. Ona widzi te moje tatuaże, to jest chyba jakaś ściema.
Że coś takiego. No dobra, chyba że jej przywiozę, dopiero te ryby muszę jej przywieźć, no to wtedy będzie git, co? No dobra, spójrz, nie muszę spoglądać na mapę, bo już mniej więcej kojarzę tą mapę, ale ja bym bardzo chciał wiedzieć tego gościa, co tam odkurza. Te trawiaste trawy. Nie, wiecie co, pojedziemy sobie jeszcze... Aha, bo ja mam zmęczenie na tak. A, ja mam tam, kurczę, światła nie mam. Dobra, jakby to sobie staniemy w taki sposób, że ja zaświecę sobie światami do domu, wiecie... Dobra, ja sobie to tam ogarnę. Można tutaj trąbić? Nawet nie wiedziałem. Dobra, spuść ten ręczny i ciśniemy. Ja jeszcze chcę pojechać sobie po truskawki, ale gdzieś jest jakaś budka obok jeziora. Czy to oznacza ta budka, która znajduje się na wyspie? Nie, no to nie będzie ta, bo ta budka najprawdopodobniej należy do nas. W ogóle tam też sobie musimy popłynąć, żeby zdobyć tą filiżankę, czy też czajnik, żebyście sobie mogli w końcu kawę robić. Ale póki co jedziemy i gdzieś tutaj za chwileczkę będzie takie gospodarstwo, na którym można zbierać truskawki. I chyba będzie otwarte, bo jest piątek. Jest około godziny 14, więc powinno być jeszcze chyba otwarte. Tutaj, żeby nie wlecieć do tej wody, żeby sceny nie było. Ty, no gdzie jest to gospodarstwo z tymi truskawkami? Czy ja już je minąłem? Ty, ja je chyba minąłem. Bo ja już je chyba minąłem, no, ja już je minąłem. Chyba. Kurczę, no... Może to naprzeciwko babci było? Nie wiem, jedziemy, wiecie co, jedziemy do tej drugiej pracy, gdzie ten gościu tam ode mnie chce jakieś belki siana coś tam zbierać. A nie, tu są chyba truskawki, patrz! Oh yeah, baby! Auta tu stoją. Czyli otwarte normalnie, nie? Siema, witam! Ja nie, no jedno, ja bym chciał tego Saba. I jest chłop! Wcześniej tego chłopa nie było. Dobra, dzień dobry, witam. Ja strasznie porządnego gościa gram w tej gierce chyba, nie? Ręczny, mimo że mam tatuaże, dobra. Cyk i wysiadamy. Otwieraj to badziewie. Siema, witam, co tutaj trzeba teraz robić? Dzień dobry. Truskawki. Wysoka jakość do... coś tam. Siema. Jest okej? Jest okej. Co mam zrobić teraz? Weź pudło. Pudełko z jagodami. Jakimi jagodami? Weź pudło. Mam to pudło czy nie? Weź pudło. Pudełko z jagodami. Mam to pudło czy nie mam tego pudła? I co dalej? Podnieś truskawkę, patrz. Zbieranie truskawek. <laughs> Nie ufam temu typowi. No i co dalej? Upuść truskawkę. Aj! No gdzieś się pojawiły. To są to? Bo gdzieś się tekstury zbugowały. Ja nie wiem tak naprawdę. Podnieś truskawkę. Upuść truskawkę. Okej, czyli tak się troszeczkę muszę wam powiedzieć, że zbugowały chyba tekstury. Gdzie jest dalej? Podnieś truskawkę. Podnieś truskawkę, zbieranie truskawek. Ale bym pozbierał truskawki, już się nie umiem doczekać, jak pojadę w Alpy i będę zbierał truskawki normalnie. Co? Zanim ty zbierzesz te truskawki, to już zgniją. Szybciej tam! Perkele, ile ja mam ich zebrać? Bo tu już jest milion truskawek chyba, ty. Już jest full, czy nie? To nie rośnie w ogóle. Nie no, rośnie, ale tak bardzo, ale to bardzo pomału.
Oh my god. No nie chce mi się tego robić tak na maksa, nie? No zobacz, zbieranie truskawek. Nie spałem przez 3 tygodnie przez te ostrzeżenia o przymrozkach. Truskawki nie mi zamarzną. Stary, ile tu jest truskawek, nie? Podnieś truskawki. Ale to... No muszę zebrać całe pudełko, czy nie? I co ja mogę później z tymi truskawkami zrobić? Komuś sprzedać? Może babci zaniesiemy, co? Dobra. I tyle. I już powinno być spoko, nie? I co dalej? Odstawiam to tu. Nie gadaj, że muszę całe zebrać. Proszę pana. Co to było? Co to było? Proszę pana! Chcę zapłacić.
Helvetti joutuu varmaan huomennakin hallanvuoron takia valvomaan.
Nie spałem przez 3 tygodnie przez te ostrzeżenia o przymrozkach.
En mä 3 viikkoa nukkunutkaan, mutta kai se nyt männää samalla silmillä.
Truskawki mi zamarzną. Wydaje mi się, że musimy chyba całe pudło zebrać. Dopiero wtedy powie, okej, masz. Proszę pana. Proszę pana, proszę pana. Jejku, mu zadek wychodzi. A może to muszę odłożyć tu? Nie no, pudełko z jagodami. Czemu z jagodami? Może tu?
Älä sinä niitä vaijata laatikoita tänne tuo, lähtee sitten, kun sä nää tänne tuot.
Nie, nie, nie! Przynosimy tylko pełne kosze. Widzisz? Mówiłem ci, że tak ma być. Dobra, to ja się później tym zajmę. Jadę do miasta, bo chcę ogarnąć tego gościa. Cholera, zanim pole będzie zebrane, będzie już ciemno. A czy ja u niego tak jakby pracuję? Czyli to jest praca. Okej, no dobra, no to jak mamy taką pracę i teraz... No dobra, no niech będzie, że zbiorę wszystko, no. Pudło musi być pełne. Ciekawe, ile mi za to zapłaci, ty. Patrz, jak to się mało podnosi, nie? Patrz. To jest niemożliwe, ja tutaj muszę, wiesz ile zebrać? Chyba całe pole, ty. Stary, co tu lata? Jakiś helikopter czy co? Teraz ta praca mi się kojarzy z Mon Bazou. Takim, wiecie, jak podlewaniem. Taka monotonna robota, że to jest niemożliwe. Moja matka z chorym kręgosłupem zebrałaby już 4 kosze. Szybciej. Ja myślałem, że ja mogę kupić i na przykład sobie zjeść. Oho, burza idzie. Słyszę, że burza idzie, nie? No patrz. Oh my god, no czemu burza się robi teraz? Zaś coś leci, pa. Żeby tu nie było, że tu jakiś szerszeń lata i mnie zabije, nie? Uspokój tam łeb! Uspokój łeb! A co jak ja muszę całe pole zebrać? Albo pół. Zamknij łeb! Ty, ale ja mogę cały czas z tego samego krzaczka ja chodzę, ty. Ale badziew, ty. A ja chodzę przez całe pole. No i teraz to idzie, no patrz! Ty, za chwilę będę miał full. Ja nie mogę z tym gościem, no co za chłop, ty. Pusty krzak! O, teraz wyskoczył dopiero pusty krzak, okej? Stary, no bo burza idzie, czy ja to zbiorę? O, już chyba nie idzie do góry, patrz. No, idzie czy nie idzie, bo nie wiem. Nie idzie już, dobra, mamy chyba... O ma... Cio tam, perkele!
No.
O. Mhm, okej.
Sanoppa muuta.
I co? I co dalej? Take money 40. Jakie to szczęście, że pracujesz na czarno, nie muszę płacić za ciebie podatków.
Onneksi nämä saa edes pimeänä maksettua, että ei tarvii verottajan.
40 zarobiliśmy, widzicie? Więc tutaj mamy nową pracę. Mamy pracę! Mamy pracę! Nową. Za 40 mogę zbierać truskawki. I to się w ogóle nie opłacało, nie?